Południowej naszego sympozjum. Najpierw w dwóch zdankach historia naszych spotkań. Otóż jest to kontynuacja konferencji studentów i doktorantów Młoda Psychologia, która była przez dwa poprzednie lata organizowana. Konferencja się bardzo rozrosła w tym roku. Organizator, czyli sekcja badawcza studentów i doktorantów Instytutu Psychologii UKSW, doszła do wniosku, ażeby zorganizować serię tematycznych, kameralnych spotkań na temat, w taki sposób, ażebyśmy mogli podyskutować, pokłócić się na tematy przez nas prezentowane. Pierwsza sesja studencka za nami. W sesji drugiej, sesja druga zatytułowana jest W poszukiwaniu nowego opisu struktury osobowości. Pierwsze wystąpienie zaprezentuje profesor Henryk Gasiul na temat o wartości podejścia cechowego do interpretacji osobowości, zalety i słabości. Drugie wystąpienie zaprezentuje profesor Bogdan Zawadzki z Uniwersytetu Warszawskiego na temat krótkiej historii głównego czynnika osobowości w dłuższej opowieści. I później, zgodnie z planem, jest podział na trzy wystąpienia. Jan Cieciuch, Włodzimierz Strus, Tomasz Rowiński, które dotyczą pewnej propozycji, którą ośmielimy się Państwu przedstawić, ale prezentacja tak naprawdę będzie jedna, będziemy się wymieniać tutaj, prezentując rozmaite problemy. Pojedyncze wystąpienie około pół godziny, ponieważ wystąpienia dotyczą takiego pewnego spójnego wątku tematycznego, to całą dyskusję przeniesiemy na koniec, na którą mamy aż godzinę, a po tej godzinnej dyskusji jest jeszcze godzinna przerwa, więc będziemy mogli wszystkie wątki kontynuować. W międzyczasie zapraszam w czasie dyskusji czy po dyskusji do korzystania z naszego bufetu. Dziękuję bardzo i zapraszam profesor Henryk Gasiul.
Dziękuję bardzo za zaufanie. <laughs> To są aplauzy, że tak powiem, zachęcające, ale ja nie wiem, czy zasłużone od razu. Proszę Państwa, ja tutaj właściwie temat jest inny, bo tu chodzi o wartość podejścia cechowego. Ja tu troszeczkę skróciłem cechowe podejście do interpretacji osobowości, zalety i słabości. Zacznę od takich bardzo istotnych zalet. Co daje model Wielkiej Piątki? Otóż wydaje mi się, że właśnie tych kilka punktów to jest coś, co daje szansę takiego pozytywnego spojrzenia na ten model Wielkiej Piątki. Mianowicie łatwość porównywania osób, tak jak Państwo widzicie ze sobą. No takie, ja napisałem, że to są pewnie jakieś globalistyczne tendencje. Chodzi o to, że świat jest jedną, coraz bardziej jednym wielkim uniwersum i trzeba by znaleźć narzędzie, które daje mi szansę porównania osób ze sobą. Jak najbardziej jest to możliwość szybkiego zdiagnozowania struktury osobowości, pomiaru wielkich grup i tak dalej. Proszę Państwa, natomiast jakie są trudności? Bo właśnie chodzi mi bardziej o te trudności z Wielką Piątką.
Model Wielkiej Piątki wyrasta tak naprawdę z analizy leksykalnej. Jest to język w gruncie rzeczy. W związku z tym punktem wyjścia, oczywiście zawsze powołuję się na to, bo punktem wyjścia była lista opracowana przez Allporta i Odberta, prawie 18 tysięcy przymiotników z języka angielskiego. W każdym razie problem polega na tym, że tak naprawdę jest pytanie, czy my badamy jakąś rzeczywistość, czy raczej badamy pewien konstrukt umysłowy. Co my właściwie badamy? Bo język jest pewną konstrukcją umysłową tak naprawdę. I tak jak wielu autorów dowodzi, nie tylko jest to moja jakaś taka wewnętrzna opinia, rzeczywiście Wielka Piątka w sposób mniej lub bardziej doskonały odzwierciedla coś, co można by nazwać, no tak przynajmniej mówią o tym Crystal i Tubes, mianowicie oni mówią o tym, że to jest coś takiego, co odzwierciedla tak naprawdę strukturę umysłowości człowieka. Ona jest dobra, bo bardzo łatwo to podaje. Natomiast problem polega na tym, na przykład Goldberg twierdzi, że ludzie nie są zdolni do przetwarzania większej ilości informacji niż zawartej w Wielkiej Piątce. Że tak naprawdę Wielka Piątka daje szansę bardzo szybkiej orientacji w relacjach międzyludzkich. I dlatego ona wypełnia pewną umysłowość. No ale jednocześnie jest pewien, nazwijmy to, zarzut, który oczywiście dalej się będzie pojawiał. W każdym razie to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, która jest i pewną słabością, i pewną zaletą. Właśnie model Wielkiej Piątki to jest efekt analiz statystycznych. No i teraz jest pytanie, jaka jest dobroć tych analiz? Jaka jest, bo tak naprawdę jak przystępujemy do analizy statystycznej, to my musimy mieć jakąś wizję, jakąś teorię, w jakim kierunku, czego oczekujemy. To nie jest tak, że tylko, że tak powiem, wrzucimy i wyjdzie na dysk lub na pogodę, że tak to nazwę. W każdym razie jest to, proszę Państwa, no, oczywiście jest to coś niezbędnego, ale jest pytanie, czy to jest wystarczająco uzasadnione, żeby oddać tak naprawdę to, co w człowieku, to, co w osobowości człowieka. Bardzo, na przykład jeden z autorów, ja powołuję się znowu na autorów, którzy są znawcami w tej rzeczywistości, Block mówi, że analiza czynnikowa nie jest odpowiednią procedurą do poszukiwania tak naprawdę, że tak powiem, jakichś takich wielkich czynników osobowości. On uważa, że nie tylko on, zresztą jeszcze inni autorzy, Klein, Cosmides, Tosby, uważają, że na przykład tak naprawdę, jeżeli się skupiamy tylko na czynnikach, które wyjaśniają większość wariancji w analizie czynnikowej, to to może prowadzić do pomijania bardzo drobnych szczegółów, ale ważnych szczegółów. I w tym momencie bardzo często właśnie te ważne szczegóły budują jakąś taką barwę, koloryt osobowości, a nie właśnie te główne czynniki, które są pewną konstrukcją. Prawda? No, powiedzmy sobie, powiążę to z tymi następnym punktem. Mianowicie Słabe strony modelu Wielkiej Piątki, z tego wynikające też. Oczywiście jest łatwość badań międzykulturowych. Nie ma problemu. Możemy porównywać. Rzeczywiście są setki takich badań już w tej chwili. Ale z drugiej strony nie wiem, czy to jest pełna, ja to nazwałem kompatybilność, pewna jakaś harmonia z odmiennymi doświadczeniami historycznymi i kulturowymi. Czy jest taka? Na przykład Gough uważa, twierdzi, że tak naprawdę w każdej kulturze, w każdej społeczności istnieją, tak jak on to określa, pojęcia ludowe, folk concepts. I to są cechy, które są traktowane jako zupełnie inne w różnych społecznościach. I teraz, pomimo nawet związków, korelacji między różnymi cechami, powiedzmy sobie, analizowany z różnych kultur, wcale one nie muszą tworzyć jakiegoś czynnika, wcale nie muszą być tożsame i takie same w innej kulturze. To może być zupełnie inaczej. Gough na przykład uważa, że tak naprawdę to jest tak jak z motywacją. Pozytywna korelacja na przykład między dominacją a uspołecznieniem oznacza bardzo niewiele. Bo tak naprawdę, ponieważ w rzeczywistości jednostka może być asertywna i wycofująca się, unikająca publicznego mówienia i nie szukająca wielkiego tłumu. Wcale to nie musi wskazywać na pewne rzeczy. Tak, to jest pewna trudność, to jest pewna trudność. Pomijam tutaj jeszcze inne trudności związane z samym językiem. Z samym językiem. Tak naprawdę bardzo często jest tak, proszę Państwa, o czym Państwo doskonale wiecie, że pewne sformułowania, na przykład z neo-PR-a, nie do końca pasują do pewnych nacji. No, na przykład, czy ja tutaj nie wiem, czy mam, że tak powiem, to jako przykład podany, ale w każdym razie, no, powiedzmy sobie, swoje długi spłacam szybko i w całości. Nie ma współczucia dla żebraków. Bo jest pytanie, czy to do każdej kultury pasuje tak naprawdę. Obawiam się, że nie bardzo. My jednak narzucamy ten konstrukt, konstrukcję angloamerykańską na właściwie wszystkie układy umysłowe, że tak powiem, świata. No i to jest dla mnie pewien problem, który oczywiście tutaj poruszam Państwu. I McAdams uważa, że w ogóle teoria cech, a szczególnie też Wielka Piątka, to jest taka psychologia trochę nieznajomego. Że tak psycholog ma pewne narzędzie, ale właściwie tak naprawdę Wielka Piątka no tylko daje ocenę pewnego nasilenia jakiejś tam, powiedzmy, konstrukcji, jakichś konstruktów. Natomiast w gruncie rzeczy ona nie odpowiada bardzo różnym podstawowym pytania. No. Czy to wyjaśnia osobowość? No de facto nie wyjaśnia osobowości, tylko opisuje osobowość. Natomiast na przykład, szukając odpowiedzi na pytanie, dlaczego dana osoba zachowuje się w dany sposób, najczęściej mówimy, dlatego, że posiada daną cechę, bo jest nieśmiała. Ale jak szukamy wyjaśnienia, dlaczego posiada daną cechę, odwołujemy się oczywiście do dominujących zachowań. Jest nieśmiała, ponieważ w ten sposób się zachowuje. W porządku, no to jest takie napędzające się troszkę koło. W każdym razie generalnie lepsze byłyby, że tak powiem, pytania, które w jakimś sensie no, są pytaniami osadzonymi w kontekście, w sytuacji.
No ale to jest pewna trudność, którą się dzielę. Kolejna, proszę państwa, no nie wiem, czy słabość, czy może zaleta, to jest kwestia, czy badamy realność, jeszcze raz wracam, czy konstrukcję. I czy każda osoba posiada dane cechy? Rzeczywiście. Rzeczywiście. I Państwo doskonale pewnie znacie problematykę właśnie tego, którą kiedyś w artykule Diana Tice i Roy Baumeister opracowali badania empiryczne, które wskazują na to, że tak naprawdę jeżeli będziemy mieli osoby, które, bo to zresztą Allport już to mówił, że nie do każdego pasuje ekstrawersja, nie do każdego pasuje śmiałość. Natomiast Baumeister i Tice udowodnili empirycznie, że tak naprawdę my często badamy nie cechę, ale jakąś metacechę, że są osoby nacechowane i są osoby nienacechowane tą cechą. I ja mogę być nacechowany, Maurycy, nieśmiałością, prawda? Ale ja nie jestem nacechowany nieśmiałością, natomiast i wychodzę jako ekstrawertyk, ale być może to nie jest ekstrawersja, tylko to jakiś wymiar, który mniej lub bardziej koresponduje z ekstrawersją, ale to nie jest ekstrawersja, nie pasuje do pewnych rzeczy. I z tego powodu no, jest to pewien problem. I, proszę Państwa, no, jeśli to jest jednak realność, no to jaka realność? No, podstawy biologiczne Wielkiej Piątki. No, coraz bardziej obiecujące są badania, które wskazują na to, że rzeczywiście Wielka Piątka być może, no, można by odkryć jakieś mechanizmy, powiedzmy sobie, czy jakieś układy neurotransmitorowe, szczególnie leżące u podłoża właśnie przejawienia się pewnych właściwości, pewnych cech. Nie do końca zatem jest to wtedy, pojawia się problem, czy badamy osobowość, czy raczej temperament. Coraz więcej badaczy skłania się ku temu, że Wielka Piątka to są cechy temperamentu. Cechy temperamentu, dlatego że jeżeli odkrywamy biologiczne podłoża, to być może po prostu właśnie to wyjaśnia możliwość posiadania pewnego nasilenia u wszystkich osób. Niektórzy mówią, że były badania na przykład bodaj z 11 roku Piekoli, który uważał, że można Wielką Piątką analizować osobowość nie tylko ludzi, ale i zwierząt. I Wielka Piątka pasuje do wszystkich w tym momencie. Jedyne rzeczy, on badał 12, obserwował 12 gatunków zwierząt, w tym 4 gatunków małp. I właściwie tylko u zwierząt nie występowała zachowania, które by wskazywały na sumienność. I występowały natomiast u szympansów jedynie jakiś element, taki niezawodność i zadaniowe zachowania. No, to jest problem, <laughs> prawda? To w ogóle taki. Słabość polega na tym, że skoro Wielka Piątka jest raczej układem cech temperamentu, to na ile jest to istotne dla wyjaśnienia osobowości? Być może temperament jest tylko pewnym surowcem do tego, Pozwalającym na jakiś rozwój osobowości. Proszę Państwa, następna kwestia, która jest też jakaś taka istotna dla mnie, oczywiście z mojej pewnej perspektywy, podzielę się z Państwem bardziej refleksjami pewnymi i oczywiście argumentami, to jest kwestia emocjonalności. Czy Wielka Piątka to cechy temperamentu, czy raczej względnie trwałe wzorce gotowości do wzbudzenia danej emocji? Dlaczego tak mówię? Otóż bardzo często, na przykład jak Allport, Allporta jakoś nie doceniamy, szczerze mówiąc, ale jak Allport mówił, to on uważał, że właśnie te cechy, które są takie dominujące, no szczególnie przez Wielką Piątkę ujęte, że one są w zasadzie tak naprawdę dyspozycjami, które bazują na emocjach. On to nawet określał mianem zastygłe emocje. Zastygłe emocje. I na przykład otwartość na doświadczenie jest związana z podwyższoną wrażliwością na emocje typu zainteresowanie i zaciekawienie. Ugodowość jest podwyższoną wrażliwością na normy grupowe i na wstyd z powodu ich nieprzestrzegania. Sumienność, podwyższona wrażliwość na poczucie winy i odpowiedzialności. No, jest to pytanie oczywiście, które pozostaje na razie bez odpowiedzi. I to jest najgorszy problem. <laughs> Aspekt dynamiczny. To jest właściwie kosmiczny problem, szczerze mówiąc. No, to jest wymiar dynamiki, bo tak naprawdę Wielka Piątka to jest strukturalna analiza, to jest struktura. No, ale teraz jak to przełożyć na wymiar właśnie dynamiki, wymiar działania? No, jest to, dynamika może stawać się swoistym sprawdzianem. Jest sprawdzianem trafności i realności posiadanych cech. Być może podstawą i kryterium interpretacji cech stanowiłaby jakaś, i podstawą odparcia tego argumentu dałoby możliwość odwołania się do pewnych, nazwijmy to, stylów interpretacji Wielkiej Piątki. I tutaj najczęściej taki styl interpretacji to jest zwrot w stronę właśnie funkcjonalizmu, a szczególnie w stronę, jeśli tak można to szeroko nazwać, podejścia socjobiologicznego. Wielka Piątka, tak jak się dowodzi, to jest efekt po prostu adaptacji. Tylko że, proszę Państwa, tu chodzi mi o taką rzecz. Owszem, to jest efekt, może być efekt adaptacji, ale to jest efekt, a nie to. To nie przekłada się, że z Wielkiej Piątki płynie dynamizm. Tylko po prostu tak naprawdę to jest takie podejście trochę egzogeniczne, że tak naprawdę to, co we mnie się rozwija, jest efektem, jest odzwierciedleniem, reprodukcją tego, co w świecie zewnętrznym. I dlatego jest pytanie, czy ta Wielka Piątka to jest tylko odbicie tego, co w świecie zewnętrznym? Jeżeli tak, to jest wymiar przystosowania, ale czy to do końca odpowiada rzeczywiście na te pytania, które stawiam sam sobie? Wydaje mi się, oczywiście no są rozwiązania, mówi się o tym, że fajnie by było określić domeny specjalności, do których się człowiek przystosowuje. I wtedy, jeżeli zwiążemy z domenami specjalności pewne zachowania i zobaczymy, że wytwarzają się pewne mechanizmy adaptacyjne, to być może możemy wnioskować, że to wskazuje na jakieś tam, powiedzmy sobie, konfigurację właściwości. Ale do końca nie jestem o tym przekonany. I oczywiście argumenty adaptacyjne są dla mnie bardzo ciekawe, bardzo silne.
I proszę Państwa, no, stąd też no, wydaje się, że tak naprawdę ujęcie wielkopiątkowe, rzekłbym, no, troszeczkę jest dla mnie statyczne. Z tej perspektywy patrząc, troszeczkę statyczne, no i zbyt strukturalne, tak bym nazwał. Natomiast trzeba by jednak ten wymiar emocjonalny, tak jak ja mówię szeroko emocjonalny, uwzględnić, bo tak naprawdę, no kiedy, jeżeli faktycznie jestem nasycony, powiedzmy sobie, wymiarem ugodowości, to kiedy ten wymiar ugodowości zostaje uaktywniony? Właściwie tylko dzięki temu, jeśli interakcja wzbudzi we mnie pewne stany emocjonalne. Jeśli nie wzbudzi, nie będzie możliwości uaktywnienia tego wszystkiego. Stan emocjonalny jest jakąś odpowiedzią. No jest oczywiście pytanie, jak to rozwiązać. Natomiast następna rzecz, która dla mnie jest, oczywiście tutaj taka refleksja, która nie ma znaczenia w tej chwili. <laughs> Natomiast, proszę Państwa, to ma znaczenie. Kwestia indywidualności. Kwestia indywidualności. Model tak naprawdę Wielkiej Piątki umożliwia badanie różnic indywidualnych. Natomiast on nie odpowiada na pytanie o indywidualność. Czemu ty jesteś taki, a nie inny? Bo jeżeli Państwo popatrzycie, ja przepraszam, zwrócę uwagę na to, co jest